Hej, witajcie. Wczoraj wyszła nowa aktualizacja do Hearthstone'a, więc może omówimy ją. Pierwsze moje omówienie. Jedziemy. Mamy trzy nerfy, trzech kart. Trzy karty do Rycerza Śmierci, do Łowcy Demonów i do Paladyna. Rycerz Śmierci i Paladyn teraz najmocniejsze klasy w tym momencie. No, Łowca Demonów też chyba jest mocny. Choć tam nie jest w tier jedynce. Jest w tier dwójce, no prawie tier jedynce. Natomiast zobaczmy. Rewir konstruktorów. Wcześniej był znerfiony, tak, z 3 many na 4. Teraz jest znowu znerfiony, bo dalej jest grywalny, dalej jest mocny i z 3 punktów na 2 wytrzymałości, tak? Czy to wystarczy, żeby przestała grać? Myślę, że nie. Myślę, że będzie grana dalej. Czy będzie we wszystkich? Możliwe. Nie. Myślę, że będzie grana dalej i będzie grywalna ta karta. Natomiast wiadomo, na pewno słabsza jest. Jakby dostała może na manę, to może by przestała grać. Znowu na manę nerfa. Natomiast na ten moment mi się zdaje, że jest grywalna. Mściwa siepaczka. Dostała z 6 kryształów many na 7, tak? O jeden kryształ droższa jest. Czy ona będzie grana? Nie wiem. Nie grałem tym deckiem. Nie wiem, jak ona szybko wychodzi. Czy ten jeden many to wystarczająco, żeby ją zlikwidować. Tam może cały deck nawet zlikwidować. Nie wiem. Tego to nie wiem akurat. Natomiast lecimy dalej. Płaszczka świetlista. Tak samo została znerfiona. Też jeden kryształ many więcej. Z 9 na 10 kryształów many. A o niej co ja mogę powiedzieć? No na pewno osłabiona jest, będzie wolniejsza. Paladyn przez to trochę wolniejszy będzie. Natomiast mi się zdaje, że jeden many to nie jest aż tak dużo, żeby przestała grać. Ona w miarę tam szybko wychodziła, ta karta. Tanio. Paladyn dużo tych kart zagrywa. Ma sporo jedynek.
Więc grywalnych jeszcze do tego. Więc jej tam koszt szybko schodził w dół. Więc myślę, że dalej będzie grywalna. No, a co o tych nerfach można powiedzieć? No, dwie najlepsze klasy dostały nerfa. Chyba dobrze, tak? Dalej, zmiany w ustawce. Ustawki nie będę omawiał, choć tutaj jest najwięcej tego. Ale ustawki nie będę omawiał, bo nie gram i nie bardzo się interesuję ustawką, jakoś tak nie podeszła mi ta ustawka, więc lećmy dalej do areny. Aktualizacja areny. Dostosowano częstotliwość występowania kart. Mocne karty klasowe dla Rycerza Śmierci, Łowcy, Maga, Paladyna i Szamana będą pojawiać się rzadziej. Mocne karty klasowe dla Łowcy Demonów i Wojownika będą pojawiać się częściej. Czyli chcą jakoś tam wyrównać klasy. Chyba dobrze. Najlepsza sytuacja by była, jakby te klasy miały wszystkie porówną siłę, tak? Równe win ratio i te sprawy, tak? To pewnie nie jest do uzyskania, żeby całkowicie to wyrównać, ale tym bliżej, tym lepiej, nie? No i zlikwidowali karty takie jak Hrabina, tak? Hrabina, Banda Spaczonych Faldorei, Diabelski Pakt i Astalor Krwawoprzysiężca. Tak? Nie będą już pojawiać się w selekcji. Te karty to po kolei Hrabina, Banda Spaczonych Faldorei, Diabelski Pakt i Astalor. Co można powiedzieć o tych kartach? No Astalor myślę, że mocny był na arenie, więc pewnie dlatego został wywalony. Natomiast Hrabina, Banda Spaczonych i Diabelski Pakt, one mają duży minus w tym, że deck musi być specjalny, tak? Specjalnie złożony deck. Tak, tutaj nie może być neutralnych kart, tutaj w ogóle stronników i tu stronników nie może być. Mi się zdaje, że to jest ciężkie do uzyskania na arenie. Ciężkie do uzyskania, no bo taka hrabina, jeśli to uzyskasz, tak, ten okrzyk bojowy to jest mocny, bardzo mocna karta na arenę. Natomiast mi się zdaje, że nie jest to łatwe do uzyskania, więc chyba dlatego zostały wywalone te karty.
Tak mi się zdaje. No i co? I tyle, tak? Poprawek błędów już i usprawnień gry nie będziemy omawiać. Więc co? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych kartach, o tych zmianach. No i zapraszam do filmu, który gdzieś tutaj się pewnie pojawi. Innego mojego filmu. I możecie napisać, jak mi wyszło pierwsze moje omówienie. No, nie omówiłem całego, ale no, z wiadomych przyczyn, już mówiłem. Dobra. Dzięki za uwagę i cześć.